Witam Państwa w studiu Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie magazynu miejskiego.
Dzień Dziecka najmłodsi mieszkańcy miasta świętowali w Parku Sokoła przy Domu Kultury Śnieżka. I to była pierwsza z imprez w ramach tegorocznych Dni Dębicy. Na uczestników czekały występy artystyczne i konkursy prowadzone przez Agnieszkę Jackowską-Drożdż, kierownika Domu Kultury Śnieżka.
Cieszymy się bardzo z pięknej pogody w tym pierwszym dniu trwających Dni Dębicy. Cieszymy się z dużej frekwencji dzieci. Przygotowaliśmy dzisiaj wiele atrakcji. Te atrakcje przygotował zarówno Miejski Ośrodek Kultury, jak również wszystkie jednostki organizacyjne miasta Dębicy.
Raz tak. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
I zapraszamy najmłodszych dzisiaj do wspólnej zabawy.
No, tak jest, proszę Państwa, witamy bardzo serdecznie wszystkie dzieci.
Natomiast w kolejnych dniach kolejne atrakcje dla wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Oczywiście pierwszy czerwca, no to nie może być inaczej.
Zjeżdżalnie, dmuchańce, wata cukrowa, fotobudka, mnóstwo atrakcji dla dzieci, dyskoteka też będzie wieczorem.
Pierwszy konkurs.
Zgrana Paka po raz pierwszy w historii Dni Dębicy będzie prezentować się na tej scenie.
W parku zostały pochowane
Będą dzieci z Polski, będą dzieci nasi goście z Ukrainy, będą prezentować swoje talenty.
takie stworki papierowe różne. I proszę bardzo, kto znajdzie, w parku w różnych miejscach jest to pochowane.
Ćwiczą już od miesiąca, jesteśmy z nich bardzo dumni i zapraszamy wszystkich i na ten występ, i na wszystkie inne występy, bo tutaj już cały czas dzieci pokazują swoje talenty i to jest prawdziwy Dzień Dziecka.
Kto znajdzie, to zdobędzie nagrodę. Jest takich stworków papierowych czternaście, więc
Pogoda dopisywała, humory też.
Royal Star oraz Śnieżka Group.
Przyszliśmy spędzić e, fajnie Dzień Dziecka, plus dodatkowo urodziny mojej bratanicy i dla niej to jest wielka frajda.
Brawa i dziękujemy bardzo serdecznie wszystkim sponsorom, którzy
Przyszłam tutaj z, z przyjaciółką i z jej bratanicą, ponieważ bardzo nas o to prosiły. Jako jej ciocię, no to stwierdziłyśmy, że dobra, zrobimy jej ten Dzień Dziecka i przyszłyśmy tu z nią.
Oprócz dmuchańców i innych atrakcji dzieci miały okazję stworzyć przepiękne, kolorowe dzieła, rysując kredkami parkowy chodnik. Podczas festynu zbierane były pieniądze do puszek dla dębiczanki Karoliny Frąc, która cierpi na ziarniniakowatość Wegenera. Profesjonalnie przygotowane występy artystyczne, zawody sportowe, piknik, zabawy integracyjne oraz sadzenie dębu. Tak w skrócie można podsumować Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, który odbył się w Zespole Szkół Specjalnych. Wszystkich powitał Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Będziemy oczywiście dzisiaj świętować to, że tak w naszym społeczeństwie Dobrze czują się osoby z niepełnosprawnościami. Dbamy o to my w samorządach, budując właśnie takie szkoły, ale państwo polskie też dba, wspierając osoby z niepełnosprawnością. No i dziś będziemy tutaj wykorzystywać naszą szkołę do tego, żeby cały dzień się bawić. No nie tyle <laughs> ja, co rodzice, zaproszeni goście, a przede wszystkim uczniowie, ale nie tylko uczniowie, bo wiem, że będzie też sporo dzieci i młodzieży spoza zespołu szkół specjalnych. Przygotowane jest całe mnóstwo atrakcji. Nie zdążyłem jeszcze zobaczyć na zewnątrz, ale tu przez okno widać, jak pięknie jest zaaranżowane miejsce w ogrodzie, w zasadzie w lesie. Wiem, że będą zabawy, gry, atrakcje, niespodzianki. No więc myślę, że to wspaniały dzień.
Później scenę przejęli uczniowie zespołu szkół specjalnych. Na początku występ teatralny na podstawie wiersza Rzepka Juliana Tuwima, później występy taneczne i wokalne. Pięknie przygotowani przez swoich nauczycieli pokazali, że posiadają wiele artystycznych talentów.
Nie każdy może jest świadomy, że w osobach niepełnosprawnych i sprawnych w każdym drzemie jakiś talent, tylko trzeba go odkryć, rozwijać i pokazywać szerszej publiczności.
Po występach artystycznych można było przejść na przyszkolny plac i boisko, gdzie odbyły się rozgrywki sportowe i piknik.
Następna część plenerowa, czyli zawody sportowe, wyplatanie makramy, warsztaty plastyczne, malowanie twarzy i y, takie elementy animaloterapii, ponieważ dzisiaj będą alpaki, y, będą papugi. Y, no i mam nadzieję, że wszystkim dopiszę humor y, i dobra zabawa. Pogoda dopisuje, poczęstunek przygotowany, więc mam nadzieję, że wszystko będzie zgodnie z planem.
Starosta Piotr Chęciek podczas pikniku zasadził pamiątkowy dąb. Swoje drzewo posadziły także dyrektor placówki Anita Sachara-Kusek wraz ze swoją zastępczynią. W Szkole Podstawowej numer dziewięć odbył się Festiwal Nauki i Rozrywki, połączony z Dniem Dziecka. W tym dniu nie było zajęć dydaktycznych, a uczniowie mogli uczyć się poprzez zabawę. Przygotowano wiele ciekawych atrakcji. Starsi uczniowie drugiego L O przygotowali escape room, zajęcia językowe, a także pokazy chemiczne i biologiczne. Kolejne doświadczenia zaprezentowały wodociągi dębickie. Uczennice chętnie korzystały z fryzjera i malowania twarzy, które przygotowali nauczyciele i uczniowie z zespołu szkół numer cztery.
Dzisiejszy dzień w kalendarzu naszej szkoły jest to dzień wolny od zajęć. W związku z powyższym e, no, postanowiliśmy się zorganizować właśnie Festiwal Nauki i Rozrywki nie po raz pierwszy. To już jest któraś edycja tego festiwalu. Cieszy się on ogromną popularnością, świadczy między innymi o tym frekwencja dzieci w dniu dzisiejszym w szkole, gdzie, tak jak wspomniałam, jest to dzień wolny. Natomiast No cóż, no każdy może coś dla siebie znaleźć. Kilka klas wyjechało na wycieczkę, kilka spędza poza terenem szkoły, ale to jest naprawdę znikomy procent. Wszyscy przyszli, dla każdy znajdzie coś dla siebie, tak jak mówię, to są półgodzinne spotkania w określonym miejscu. Zdobywamy doświadczenie, uczymy się czegoś nowego. Dużą popularnością cieszą się pokazy biologiczne, chemiczne, spotkania.
W wydarzeniu uczestniczył Konrad Pondo, model, aktor i konferencjer pochodzący z Dębicy, który dzielił się z młodzieżą swoim doświadczeniem zawodowym. Głównym organizatorem przedsięwzięcia była nauczycielka Agnieszka Jakubowska-Cetnar, która cieszy się, że tyle osób, partnerów, firm i szkół ponadpodstawowych przyjęło zaproszenie i wspólnie z nauczycielami dziewiątki stworzyli to przedsięwzięcie.
To już jest nasz trzeci Festiwal Nauki i Rozrywki. Tutaj mieliśmy małą przerwę, wiadomo, z przyczyn pandemii, ale bardzo się cieszymy, że wróciliśmy i że przede wszystkim te osoby, te szkoły, organizacje, przedsiębiorstwa, które żeśmy zaprosili, że skorzystali z naszego zaproszenia i że chcieli tutaj przygotować bardzo ciekawe, atrakcyjne zajęcia dla naszych dzieciaków najmłodszych i również dla naszej już młodzieży. Także bardzo, bardzo się cieszymy. Myślę, że każdy coś znalazł dla siebie.
Zaproszenie przyjęły także Straż Pożarna i Policja. Dzieci chętnie zwiedzały wóz strażacki, a policjantka Magdalena Baran prowadziła prelekcję o bezpieczeństwie.
Pod koniec roku szkolnego policja prowadzi działania pod nazwą Bezpieczne Wakacje. Na spotkaniach z młodzieżą, jak i dziećmi i uczestnikami letnich wypoczynków prowadzimy spotkania właśnie na temat, jak zachować się w czasie wakacji, żeby było bezpiecznie. Są podejmowane tematy, jak zachować się nad wodą, jak zachować się w lesie, jak zachować się w górach, także jak zachować się będąc samemu w domu.
Z kolei nauczyciele wychowania fizycznego przygotowali dla dzieci zawody sportowe. Był to dzień pełen atrakcji i wyzwań. Dzieci bardzo chętnie uczestniczyły w trzecim Festiwalu Nauki i Rozrywki.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.